Wchodząc do tego programu, patronatem marki Lotos zostały objęte trzy grupy, rocznik dwa dziesięć, dwa dziewięć, dwa osiem. Wszystkie te grupy zostały wyposażone w sprzęt niezbędny do treningów oraz w stroje piłkarskie.
No, na pewno jest ułatwiona jakość treningów jako dla trenerów. Możemy się rozwijać, bo pracujemy w programie sportowym, który nam ułatwia pracę, rozwija też nas jako trenerów i pokazuje nam, na jakie aspekty treningowe zwracać uwagę podczas jednostek treningowych. U nas w klubie każdy może przyjść, każdy może spróbować swoich sił, każdy może zagrać. Wychowanie przez sport to jest podstawa. Jeżeli jakaś trafi się perełka, ktoś zrobi piłkars-, piłkarską karierę, no to jak najbardziej będziemy się cieszyć. Na tą chwilę jak najbardziej każdy może spróbować, każdy może u nas grać.
Chcemy, aby cała młodzież miała możliwość rozwijania się. Nie prowadzi się u nas jakiejś mocnej selekcji. Staramy się, aby wszyscy mogli się zainteresować i mogli mieć możliwość grania w tą piłkę.
Piłka nożna daje mi na pewno motywację do dalszego życia, mogę się rozwijać sam w domu, dodatkowo na treningi dobrze poświęcam czas i po prostu czuję, że go nie marnuję, tylko w jakąś no, stronę w przyszłości życiu mogę pójść.
Innym kolegom, gdyby grali w piłkę nożną, by dużo im to dało, by, by się rozwijali i to im dużo pomoże w życiu, że będą aktywni. Mogą, i później, jeżeli będą mieli własne dzieci, te dzieci też będą mogły grać w piłkę na przykład i mm, ludzie będą aktywniejsi.